Siemanko, z tej strony Dominik. W dzisiejszym nagraniu pokażę, jak wczoraj zaliczyłem stop lossa i jak dzisiaj postarałem się troszeczkę go odrobić, nie odkuć, ale odrobić zgodnie ze strategią. Podsumuję też to, co się działo w ostatnim ponad tygodniu na czacie forum klubu Tradera Premium i jak wygląda mój statement, jeżeli chodzi o rozegranie porannych rozgrywek na DAX-ie, czyli krótkich ruchów w okolicach godziny 9. A już 23 czerwca zapraszam na webinar o godzinie 20. Pokażę w nim, jak wygląda moja poranna strategia rozgrywania pozycji na DAX-ie, na czym ona właściwie polega. Także będziecie mogli zobaczyć, jak dołączyć do klubu Tradera Premium, bo pojawiają się pytania w komentarzach na YouTubie, pojawiają się pytania w wiadomościach prywatnych u mnie na Facebooku. Także na wszystkie te pytania odpowiem, jak działamy, jakie są efekty naszych uczestników i jak Ty możesz na tym skorzystać. Także zapraszam 23 czerwca o godzinie 20. Wystarczy zostawić swój adres e-mail, a otrzymacie informację z linkiem do pokoju webinarowego tuż przed wydarzeniem. Także zapraszam i przechodzimy do dzisiejszej rozgrywki porannego DAX-a.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy godzinę 8:57, także czasu już trochę mało, ale postaram się oznaczyć wszystkie najistotniejsze elementy, które nas dzisiaj interesują na wykresie. O, a wykres dzisiaj nie działa. No, wykres nam dzisiaj nie działa. Dobra, inny dostawca danych działa. <laughs> Mamy dosłownie, słuchajcie, 2 minuty, żeby poznaczać. Szybka akcja będzie dzisiaj. Mamy jeszcze ile? Minutę. 60 sekund, słuchajcie, żeby podjąć dobrą decyzję albo złą. Zobaczymy, czy będzie stop loss, czy nie. Ja generalnie jak coś nie działa, to wolę sobie to odpuścić. Zmniejszymy sobie. Zagramy naprawdę dzisiaj małą pozycją. Postaram się w ciągu tutaj 20 sekund podjąć decyzję, jeżeli będzie to pozycja wzrostowa. Jeżeli to będzie na spadek, to decyzji nie podejmuję o wejściu. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, ja nie gram. Napisałem na czacie, że nie gram. Czekam sobie cierpliwie, także lepiej coś bardziej jakościowego znaleźć. Dzisiaj niestety nic tutaj takiego super nie widziałem. Shorta dałem, ale zamknąłem, pisze Adrian. Za 3 minuty, za 3 świeczki. Chłopaki zagrali shorta, według mnie troszeczkę niezgodnie, nie? Bez trzymania się zasad, bo jeżeli mamy przewagi, które trzymają, to ja po prostu odpuszczam. To w ogóle nie chcę tego grać, nie lubię ryzykować, wolę mieć określone warunki i wtedy grać bez, że tak powiem, loterii, bez hazardu, tylko na statystyce. Dobra, biorę longa, słuchajcie.
Za chwilę, jeszcze momencik. Poprawię sobie. Ciekawe, ciekawe to, co się dzisiaj dzieje. Ciekawe, dlaczego nie działa nasz poprzedni wykres. W ogóle jeszcze mieliśmy taką wczoraj, słuchajcie, pozycję na dłuższy termin, która nam weszła. Ale to może do niej sobie za chwilę wrócimy. Dobra, słuchajcie, long by był. Mój pomysł na long. Wchodzimy teraz. Stop loss pod ostatnim dołkiem. 0,13 na wzrost. Dobra, niech mi tylko wróci. Dobra. Buy. Napiszę, że nie mam pewności, bo mniejszą pozycję biorę. Nie jestem przekonany. Dzisiaj zagrałem, nie jestem zbyt bardzo przekonany do tego, bo nie działa mi po prostu wykres, na którym na co dzień pracuję. Zatrzymała się świeca, słuchajcie, 8:28 na tym tickerze, którego jest mi zawsze potrzebny. A właśnie, bo tak zazwyczaj Wam pokazuję te moje pozycje. W tym momencie oczywiście minusik. Teraz zobaczymy. O, już delikatnie zaczyna być. Dobra, minus 4, minus 5 i tak dalej. Także wszedłem na tej czerwonej świeczce, która zaczynała tu zawracać i mieliśmy tutaj dość mocny spadek. Dobra, minus dycha. Staram się zazwyczaj grać gdzieś tam w okolicach 50 dolarów stop loss, 50 dolarów take profit. Przy tych takich dynamicznych ruchach o poranku. Dzisiaj chyba stop loss będzie około 30 dolców, żeby nam się nie wygasił ekran. No nieźle, nieźle walczą. Dobra, będzie strata. 22 dolary zamykam na stracie i pomyślimy, co dalej. Pomyślimy zaraz po prostu, co dalej. Wyszedł cień. I niestety cień mnie wykasował. Gdzie tu jest taka emotka, co rozkłada ręce? Jest. I zobaczcie, co się dzieje. A, jedziemy do góry. <laughs> Nie wiem, czy jeszcze... Nie, no nie odnowię tego. No dzisiaj niestety strata pierwsza będzie. Musnął mnie, słuchajcie, cień świecy. Musnął mnie ten cień świecy.
Także miałem pod tym ostatnim dołkiem ustawionego stopa i dostałem także 8 dni w zysku, jeden dzień dzisiaj z jednym stopem. No cóż, słuchajcie, żeby nie było, 27 dolarów dzisiaj na stracie. A mogło być tak pięknie, bo zaczyna <laughs> rosnąć, kurczę blaszka. On podobno działa trading z powrotem. O, zobaczcie, luka jest. Luka, coś się wysypało i działa z powrotem. Dobra, i kurna. Napiszę, żeby się przyznali, kto to wytrzymał i nie wykosiło mu stop lossa. Dobra, napisałem przyznać się, kto brał longa. No mi dzisiaj aptekarska precyzja, brakło trochę. <laughs> Renata wzięła 13,5 dolara. Jeszcze tu jedna osoba. Gratulacje. No, tak też czasami bywa. Ja 8 dni pod rząd tutaj trzaskałem pozycję i jeden dzień 6 razy 100 euro wpadło, pisze Łukasz. Weszło. Adrian napisał. Adrian jeszcze w longu. No to Adrian chyba zabezpiecza. I pociąg odjechał, więc dzisiaj niestety trzeba zrobić sobie kawę i poczekać. Dobra, wiecie co? Jedyny pomysł jaki mam, to gdyby ta cena mi tutaj zawróciła jeszcze troszkę, czyli zrobiła taką większą korektę, to wtedy bym coś tu jeszcze pokombinował. O, Kamil, 55 złotówek, brawo. Zamknięcie z palca plus 93 PLN, Adrian. Super. Nie z palca 11 dolarów. Katarzyna, super. Pięknie, bardzo ładnie. Trend mamy wzrostowy. Ja wiem, że tutaj żeśmy mocno gdzieś tam odjechali. Ja się teraz będę zastanawiał nad jakąś lokalną korektą. Zszedłem sobie na interwał 15-sekundowy, co w ogóle bardzo rzadko robię. I złapiemy sobie tutaj rozszerzenie FIB. Także czekamy cierpliwie sobie niczym snajper. Będzie okazja na wejście, to wejdziemy. Gdzie zamknie się świeca? Jak zamknie się w miejscu, na które czekam, to wtedy long. Jak się nie zamknie, to czekamy dalej. Dobra, słuchajcie, odpalam pozycję na wzrost. Buy. O, błąd. Odjechało. Mam dzisiaj po prostu pecha. <laughs> Mam dzisiaj pecha. Może wróci, to jeszcze raz spróbuję. Ojejku, jejku. Co za dzień. Napisał Adrian, że wszedł.
No nie, i wejdzie. Słuchajcie, co się dzieje? Co się dzieje? No dobra, no cóż. Tak bywa też, nie? Kilka dni pod rząd można zarabiać, a czasami jest taki dzień jak dzisiaj. No ja nie tracę entuzjazmu, bo wiem, że sobie to prędzej czy później i tak odrobię. No ale takie dni czasami po prostu są, no. 43 PLN Adrian napisał, <laughs> wziął z tego ruchu w górę. Ach, <laughs> no co, dobrze, no uczniowie przerastają mistrza, można powiedzieć. Tam ja nie jestem jakiś super mistrzem, ale po prostu staram się trzymać zasad po prostu i konsekwentnie, konsekwentnie grać to, co widzę na wykresie i czego się nauczyłem, tego się trzymam i staram się nie zmieniać czegoś zbyt często. Niech już będzie ten take profit, to <laughs> skończymy poranną rozgrywkę. Wlazło! <laughs> Ale beze mnie. Ciężki poranek dla mnie. Nie wiem, dlaczego mi tej pozycji, słuchajcie, nie chciało otworzyć. Nie mam pojęcia. Już miałem ostatnio jeden komentarz, że wrzucam tylko sukcesy, a nie wrzucam żadnych porażek. No dzisiaj co? Jeden stop loss, a druga pozycja nie chciała mi się otworzyć. Nie wiem dlaczego. Na pewno słyszeliście ten dźwięk, taki błąd wyskoczył. Dla mnie ten dzień jakoś szczególnie sukcesami nie jest zakończony, ale widziałem, że kilka osób tutaj naprawdę bardzo ładnie na naszym czacie. I tak, Renata napisała, że brała. Tutaj kolega miał 13,5 dolara na plus. 6 razy 100 euro wpadło, napisał Łukasz. Renata napisała 30 kolejne wpadło. Jest. No dobra, słuchajcie, forum zarobiło. Ja dzisiaj jedną pozycję już prawie miałem, ale nie wiem, czemu mi się nie otworzyła. A drugą mi musnęło cieniem i, znaczy właściwie pierwszą musnęło cieniem i podjąłem decyzję o zamknięciu tutaj w tym momencie. Okej, dobra, na dzisiaj to by było na tyle.
The next day.
Witam Was bardzo serdecznie 22 czerwca o godzinie 8:53. Już na naszym czacie, w naszym wątku dotyczącym porannego rozegrania DAX-a wrzuciłem to, na co będę czekał dzisiaj do rozegrania. Widzę, że dużo osób już wrzuciło też swoje oznaczenia. 8:54. Maksymalne miejsce na wzrost na ten moment. Dobra. Zobaczmy teraz, co się dzieje w drugą stronę. Dobra, ewentualne miejsce na spadek też już zaczynam gdzieś tutaj mieć. Dobra, co mamy? 8:56, słuchajcie, więc zaczynamy w takim razie oznaczać sobie jeszcze jedną bardzo istotną rzecz. 8:57, a ja muszę telefon teraz znaleźć.
Mamy 42 sekundy. Ja sobie zmierzę, ile tutaj ewentualnie chciałbym sobie zagrać. No ten wzrost może jeszcze kawałek by było. Dobra, 19, 18, 17, 4, 3, 2, 1. Dobra, słuchajcie, nie podjąłem żadnej decyzji o zagranie w żadną ze stron. Także cierpliwie sobie czekam, tu sobie przesuniemy. Napiszę, że bez pozycji. Renata pisze, że również bez. Niech się tłuką, <laughs> no tak się, a my czekamy spokojnie. Arkadiusz napisał, że ja szybciutko w longa w 4 sekundy i plusik. Czekamy na wybicie korekt, dokładnie. Dobra, pojechało. Jeżeli szczęście pozwoli, to zagramy, słuchajcie, coś takiego. A, odjechało. Także wczoraj ciężki dzień. Wczoraj małego stopa złapałem. Drugą pozycję, która była zyskowna, jakiś błąd mi wyskoczył, w ogóle nie mogłem odpalić. Dzisiaj po spełnieniu się warunków już pociąg odjechał. Ja będę szukał jeszcze mimo wszystko możliwości, żeby wsiąść na shorta. Być może to będzie za chwilę. Kurde, nie dadzą mi wsiąść. Nie dadzą mi wsiąść po prostu dzisiaj. Muszę mieć dużą precyzję. Stosunek ryzyka do zysku musi być akceptowalny. Bez hazardu. Będą warunki, to wchodzimy. Nie ma warunków, to nie wchodzimy. No dobra. Słuchajcie, wchodzę na shorta. Zlecenie otwarte. Dobra. Wygląda to w tym momencie tak. Dobra, jak pojawi się 40, to zamykam. Pyk. Dobra, 40 dolarów. Weszło. Weszło i poszło dalej, ale mnie to już nie interesuje, bo ja swoje mam. Czyli słuchajcie, wczoraj pierwszy stop loss, odkąd nagrywam na żywo. Dzisiaj już ten stop loss jest odrobiony. Także ja zabieram się za szybciutki montaż tego nagrania, bo też bym chciał, żebyście wiedzieli, że to jest na żywo, a nie, że ja sobie gdzieś tam przestawiam. Generalnie tutaj na dole macie też zegarek, ja specjalnie go zostawiłem, żeby też było wiadomo, która jest aktualnie godzina. Oczywiście tutaj można powiedzieć, na górze jest odliczanie świecy, tak? Jest pokazane, ile sekund jest do zamknięcia każdej świecy, 22, 21 i tak dalej. O, tutaj Mateusz pisze, że 3,65 na szorcie, tak? No bo też dużo osób ćwiczy, nie? Na małych kwotach jest najlepiej. Lepiej na małych kwotach niż na jakimś potężnym za 100 tysięcy rachunku demo, bo potem
No. Załapałem się i ja, pisze Marcin. Super, dwa shorty złapane, Adrian, rewelacja. No i lecimy sobie dalej i sobie lećmy, nie? Nie ma co płakać, my czekamy tutaj na super jakościowe miejsce, wchodzimy, wychodzimy i na razie. Super, udało się na powrocie wsiąść, ale trzeba było też to dobrze wyczekać. To, co pokazałeś na warsztatach, bardzo rozjaśniło głowę. Dobra, Maria też na plusie. Michał shorcik złapany. Renata, a ja siedzę w swojej analizie. Mateusz 2, 3. <laughs> Petr też na plusie, delikatnie, ale zawsze coś. Dobra, super, super. Mamy swoje, bardzo fajnie zakończony dziewiąty chyba już dzień. Także też postaram się zrobić może takie podsumowanie, jak to właściwie wygląda. Ostatni taki, można powiedzieć, tydzień handlu na tydzień, troszkę więcej handlu na żywo. Także zobaczymy, jak wychodzi nam statystycznie, ile udało się w tydzień dolarów zarobić i ile to jest złotówek. No dobrze, to w takim razie czas na podsumowanie. Mamy tutaj nagranie z 9 czerwca, 10 czerwca, potem był weekend, więc następne było 13 czerwca, 14 czerwca, 15 czerwca, 16 i 17 połączone. I potem mamy co 20 czerwiec, bo znów mieliśmy weekend. To nagranie, które robię dla Was w tym momencie, będzie nagraniem, które połączy 21 i 22 czerwiec i wyląduje za chwilę tutaj na dole pod tymi nagraniami z tej playlisty. I oczywiście linka znajdziecie też pod tym nagraniem. Wejdźmy w każde z tych nagrań po kolei. Ok, mamy tutaj pierwsze nagranie, 148 dolarów. Idziemy do nagrania numer 2. Dobra, mamy to 53 dolary 46 centów. Lecimy do nagrania numer 3. Dobra, mamy kolejną pozycję. Czwarte nagranie, 25. Dobra, w czwartym nagraniu były dwie krótkie pozycje, ale z tego, co mam udokumentowane tutaj na tym filmie, to mieliśmy 25 dolarów 91 centów. Także lecimy z kolejnym nagraniem. W nagraniu numer 5, 32 dolary 32 centy. Lecimy do nagrania kolejnego. W tym nagraniu mieliśmy rozegrane dwa dni, 16 i 17 czerwiec. 16 mieliśmy, no trochę mi odjechała cena, więc złapałem tylko 9 dolarów. Otworzyłem ją zdecydowanie za późno, ale lepsze to nic niż strata. 17 mieliśmy 45 dolarów 21 centów. Jesteśmy w kolejnym dniu. 20 czerwca mieliśmy około 380 zł zysku z dwóch pozycji. Jedna 34 dolary 48 centów, zdaje się, i druga pozycja 85 09. Ok, jeszcze żeby być fair, to oczywiście trzeba do całości dodać te pozycje, które są z dnia wczorajszego i z dnia dzisiejszego, czyli wczoraj mieliśmy minus 27 dolarów i 82 centy. Dzisiaj mamy plus 41 dolarów i 69 centów.
Także jeżeli podsumujemy wszystkie pozycje, które do tej pory rozegraliśmy, zgodnie z tym, co publikowałem na żywo na właśnie z rozgrywek z czata klubu Tradera Premium, to mamy, słuchajcie, niecałe 500 dolarów, czyli 496 dolarów, jedną stratę, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pozycji zyskownych. Największa pozycja zyskowna 148 dolarów. Starałem się mniej więcej zawsze, żeby było w okolicach 50, raz się udawało lepiej, raz nie. Także wygląda to całkiem według mnie fajnie. Stosunek ryzyka do zysku też jest całkiem spoko. 2200 zł, 10 dni handlowych. Powiedzmy, że no 20 dni jest takich okazji, żeby gdzieś tam zagrać w miesiącu, więc około 4000 zł dodatkowych pieniążków, a siedzimy tylko gdzieś około kilku, kilkunastu, czasami kilkadziesiąt minut, w koło godziny, można powiedzieć, jest tak maksymalnie, jeżeli chodzi o rozegranie DAX-a o poranku. Także pozostawiam Wam do oceny, czy warto interesować się scalpingiem i czy warto łapać krótkie ruchy na indeksach. I no, tak jak ja to robię na moim ulubionym DAX-ie, oczywiście też są inne indeksy. Także podsumowanie ostatnich 10 dni to około 500 dolarów na plusie. Także dzięki, że byliście, dzięki za wszystkie łapki w górę. Trzymajcie się, cześć.
23 czerwca, czyli w czwartek o 20 mój webinar, w którym powiem o tym, jak rozgrywamy właśnie pozycje na naszych rozgrywkach na czacie, na forum klubu Tradera Premium. Także link macie tutaj u góry i na dole w opisie tego filmu.